Nianie, dwie nianie.
Ała! Ała! Nie, nie, stój, stój!
Trzy.
Nie, wypuść! Ała!
Żyje?
Zegarek.
Żyjesz?
A, zegarek!
Nie.
To zegarka wina.
<laughs>
Zegarek to nawet...
No weź go zdejmij. Zdejmij go. I teraz będziemy się bić. No zdejmij go.
Ten sobie prawie rękę połamał. A mój zegarek jak Nokia 39.
No. Patrzcie. Widzicie to?
Nie, nie widzę.
A mój zegarek jak Nokia 39, czy coś tam.
Ała.
Gdzie ty to masz, bo ja nie widzę nawet.
No wiem. Trzymaj. No patrz tu.
Ja nic nie widzę.
No dobra. Dawaj.
Eksperto patronem! Daj mi klapka, muszę założyć.
Oj.
Tarczyński. Ale walnęło. Koniec? Ale dostał.
Uwaga!
Dobra, stop. Stop. Stop.
Aha.
Dobra. Pa.